Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Hearthstone Battlegrounds. I jest to ważny odcinek, ponieważ w końcu jest nowy sezon, co oznacza, że zmieni nam się całkowicie meta, ponieważ dodano nowe karty, część usunięto, część zmieniono. W każdym razie dzieje się i będziemy grali dzisiaj tak bardziej na czuja, ponieważ jeszcze nawet nie wiem, co do końca te wszystkie karty robią.
Widzę, że wraca mój ulubiony dowódca.
Tu rzuciłem pierwszą kartę, która już zresztą kiedyś była w Hearthstone'ie, w Brawlu.
Zaczynamy?
Robiła dosłownie to samo, tylko miała inne staty. Miała chyba 2-4 i prowokacje. No ale na pierwszą turę może być, może jakoś ją ulepszymy, zobaczymy, co zagramy. Na pewno to chcę na sam start, bo te... No on nie był zły, ale ja nie lubię tego stronnika. Nie lubię mieć stronnika 1-4, mam wrażenie, że on po sekundzie dosłownie jest całkowicie useless, bo inne rzeczy mają więcej ataku, a tą jedynką nic nie zrobi. Ten ma szansę, że zone-shotuje przynajmniej jakiegoś słabszego. No nie tym razem niestety, ale no. Dwa damage'a możemy przyjąć, tym bardziej, że Reno ma aż 16 pancerza.
Głowa do góry.
No tutaj myślę, że standardowo level up.
Zdarza się nawet najlepszym.
Ta karta już też kiedyś była. Widzę, że znowu ją przywrócono. No w ogóle jest z tego. Z Karazhanu, jak był dodatek. No, w sumie nawet ma tą wieżę nad jakby wybitą na opisie. Ona była za ten, no kiedyś się płaciło właśnie 700 chyba golda bodajże, żeby odblokować część przygody, tylko wtedy się o wiele ciężej tego golda zarabiało, bo nie było żadnego pasa, tylko z questów, którego się dostawało raz na dzień. To się dostało 50 bądź 40 golda. Za najlepszego chyba było 80 za zagranie z kolegą. To pewnie, żeby całe grupki, jak ktoś dostał tego questa, to ludzie się bili o to, żeby z nim zagrać, bo to dodawało dwóm graczom 80 golda.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Ten też już była. Ta karta już też kiedyś była w Brawlu. Widzę, że się nie postarali w takim razie, tylko tak polecieli tym, co już było.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Dobra, skoro on daje monetę, to zagram jego. I wezmę sobie jeszcze jego. Nie wiem, co chcę budować, a w tym momencie mam już 3 rodzaje różnych stronników. To jakiś z darmu piratów ma. Parę piratów, a tak to każdy co innego.
No my sobie zobaczymy, co zrobimy. Kurde, na razie ani razu jeszcze nie miałem tych nieumarłych. Jestem ciekaw, co jest w nieumarłych, bo zagrałem już dwie gierki. Żeby zobaczyć w ogóle, co tu się dzieje. Jeszcze ani razu nie miałem nieumarłych i murloków. W sensie nie mam pojęcia w ogóle, co robią. Ani jak te karty wyglądają.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No kurde, jakie synergie. Ale mamy remisik, no.
Witaj ponownie. Jak ci się wiedzie?
Dobra. To wygląda fajnie w sumie. Teraz będziemy zagrywać, oni dostają życie, on daje jednemu 1-1. Może żywiołaczki będą fajne. Zobaczymy. Kusi mnie trochę, żeby go zrobić złotego, ale chyba na ten moment to głupi pomysł i myślę, że zaraz jakieś lepsze będziemy mieli te żywiołaki.
Serwowałem kiedyś napitek rycerzowi śmierci.
Aczkolwiek mielibyśmy szybkiego boosta na start, żeby nic nie przegrywać, ale to myślę, że bez sensu i lepiej to jest przekitrać na jakąś późniejszą turę.
Tym razem zamarzł w jego rękach.
No na ten moment jedyne, co potrzebujemy, to dostawać po prostu żywiołaki ze sklepu i będziemy zadowoleni. Na co gramy w ogóle? Na jakichś piratów. No piraci w sumie są tacy early game'owi zazwyczaj. Więc zobaczymy. Myślę, że może mieć duży problem z piratami na ten moment.
Świetnie sobie radzisz.
To jest Smok Pirat. A ja nie zdążyłem przeczytać, co robił, od razu zdech. No i wygraliśmy. Chłop nawet nie miał szans na wygraną. Dobra, dawać jakiegoś żywiołaka.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Nie ma żadnego.
Świetnie.
A ja weźmiemy sobie tego pirata.
Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
No i co? I teraz się bijemy znowu tego typa, co ma teraz nagi. Ciekawe, czy zupgrade'uje sobie poziom, czy będzie dalej tkwił na tym drugim. Jeśli tkwi na drugim, no to chyba ma ku temu jakiś powód. No i sprawdzimy. No mam nadzieję tylko i wyłącznie, że... Dobra, ulepszył na trzeci. Czyli powinniśmy być praktycznie na równi, jeśli chodzi o stronników, bo wydaje mi się, że zawsze kupowałem, że nie wydawałem jakoś kaski na głupoty. No, zaraz się okaże, no niech wygra lepszy, jak to mówią. I mam nadzieję, że to ja tym lepszym będę.
Szkoda, że nie dodają żadnych nowych postaci. Według mnie też powinna być jakaś rotacja postaci. To by było w sumie ciekawe. No bo częściej by postaci pododawali, ale no... Nie jest to jakaś duża różnica, jak na to patrzę. Więcej achievementów może jest i tyle. Aby się przydało jakieś takie odświeżenie, że tak powiem.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
O kurde, no tutaj ciężko może być, jak widzę. Chociaż remisik mamy. Dobra, remisik zawsze spoko. Nie ma co narzekać.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
Daj twoim bestiom 1-1 na stałe. Jak dostajesz obrażenia, to przyzwij. Zadaj 1 stronnikom. Tego znamy. To już było. Tu mamy żywiołaczka. Możemy sprzedać to i odkryć sobie kolejnego żywiołaczka. I myślę, że nawet zrobimy tak. Nie mieliśmy tutaj szczęścia niestety. Liczyłem, że dostanie kolejnego żywiołaka. Dobrze, stronnicy mają więcej życia. Dam tak. I dobra, jeszcze zrobimy rolkę. Sprzedamy jego i weźmiemy to.
Może nie jest to najsilniejszy stronnik, ale da z siebie wszystko.
Jak na razie to myślę, że najważniejsze jest właśnie, żebyśmy szukali tych stronników sobie jakichś normalnych. Tak, żeby to poulepszać, a potem się będziemy zajmować jakąś budową stołu. No na razie to myślę, że jest w stanie nam przynieść jakiś remis czy coś. No wygrać będzie ciężko. No ale to jak mamy to zbudowane daje nam po prostu szansę na rozwój taki, że się nie dostali dużo damage'a. A to na ten moment będzie na mnie, myślę, najważniejsze. I sprawdźmy, jak będzie wyglądała gierka. Skażącym do 3 obrażenia dostaje, to już było i te dwie już były, chyba się nie... O! Dobra, to duży buff w sumie do tej ary, że nie aktywuje losowego okrzyku bojowego, tylko...
Wszyscy mają się na co uważać.
Znaczy tego, Boże, agonii. Tylko wybrany. Co tu się dzieje?
Jezu, jakie synergie, podbicie się po ryju. Czegoś takiego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ajajaj, no co, 2, 1, 1. No nie dostajemy dużo damage'a, tak jak mówiłem, 7, no. No ja muszę przyznać, że chłopak tak sobie nieźle to wszystko wymyślił.
Marnie ci poszło. Podnieś się po porażce i wracaj do gry.
Jeszcze nie robimy levela.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Jego sobie weźmiemy jak coś. O, dobra. Jestem pewny, że wygramy. Wydam jego, rzucamy jego, rzucamy jego. Nie no, nie chcę go sprzedawać w sumie. Chociaż, a dobra, już niech będzie. No i było warto. Następny level kupujemy jego. No i zobaczymy. Nie jest jakaś wybitna synergia na razie. Ale trzeba być dobrej myśli. Czy nam się uda z tego coś dobrego złożyć? Jak na razie to nie oszukuję, no szału nie ma. Nie ma też jakiejś kompletnej tragedii, bo coś tam jednak wygrywamy i robimy. No ale patrząc na to jak jest, to może być lepiej o wiele. No i zobaczmy. Myślę cały czas, co muszę dostać, żeby to zmienić na złoto. Mogę tych? Nie, nie mogę.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Zastanawiam się, czy mogę sobie kupić stronnika, żeby od razu złoty go zagrać. Ale to w sumie było bez sensu. No i chłopak 3 razy lepsze te żywiołaki po prostu. My nie dostaliśmy niczego, co nam pozwoliło coś takiego zrobić, no. A to są trzeciolevelowe. To też jest trzeciolevelowy. Ja pierdolę, jakiego mamy pecha, o co chodzi? Chłop po prostu ma... Zbierałem wszystkie żywiołaki, jakie byłem w stanie, a chłop ma 100 razy lepsze synergie od nas.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
To za to, że nie wiem, za żywota, no.
Właśnie tego było ci potrzeba.
Dobra, to nam jest w stanie cokolwiek pomóc. No to dalej gówno mamy. Chyba rzucimy tego spela po prostu. Jego mogę zmienić na złotego. Żebym dostał jednak te żywiołaki jakiekolwiek i będziemy mieli farmę żywiołaków. Mam tylko nadzieję, że pożyjemy na tyle, żeby z niej skorzystać. I że on zginie teraz. Dobra. Jest to zabity. Więc nie ma jakiegoś gównodeku, myślę. I spróbujemy to dać nawet tak, żeby nie było czasem czegoś takiego, że przegramy.
Ale będzie nam bardzo potrzebny winek tutaj, żeby on zginął. Są dwa warunki na tą rozgrywkę teraz, co będzie. I mam nadzieję, że z tego dostaniemy trójkę do tego i jakiegoś drugiego, którego będzie się fajnie boostować. Nie wiem, no jakaś tragedia. Myślałem, że nie mamy takiego złego, że po prostu taki draw czy coś, no ale ten chłop tym pląsającym derylem ma po prostu o wiele lepsze rzeczy, bo ma szczęście do tego, co dostaje w sklepie. No teraz już ma piąty level, bo może sobie na to pozwolić, patrząc na to, co on ma na stole. No i chłop sobie najlepsze rzeczy dostał. To mnie denerwuje, że możesz robić wszystko, ale jak ktoś ma szczęście, no to po prostu nie ma chuja, żeby wygrać. Jakby niestety w Hearthstone szczęście wygrywa ze wszystkim.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Co robi Leroy? O, zabił mi go. O, idealnie. Bardzo fajne rzeczy. No tutaj chyba nie ma szans, żebyśmy przegrali. Mam przynajmniej taką nadzieję. No właśnie.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Myślę, że damy najpierw to. Myślałem jeszcze, czy levela nie ulepszyć, ale wolę nie. No to jest takie. Chociaż wolę chyba spela. Odkryjemy sobie od razu to. Weźmiemy to. Inny niż on, czyli cokolwiek. Na razie levela nie chcę, dobra. Ty.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
No, bez sensu sobie roluję. Dajemy tak. On leci na sprzedaż. No, ten żywiak nam się nie sprawdzi, za to ten spell będzie fajny na niego. O, kurde, no szkoda, że nie pomyślałem w sumie na tyle, żeby najpierw zrobić to w tak lepszy troszkę sposób. Myślę, że tego sobie sprzedamy. Zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy tak i jego damy na start, żeby nam ta agonia aktywował. On poleci tutaj.
No jego damy do tyłu. Może w taki... Dobra, bijmy się z pierwszym, niech on idzie tu. Żeby nie odjebać czegoś głupiego, naprawdę.
Powodzenia w walce.
Ewidentnie muszę sobie zrobić, przynajmniej spróbować zrobić jakiś build pod te dostawanie pod mordę, bo widzę, że tutaj się to sprawdza. No tutaj wygrywamy chyba bez problemu, co dostaliśmy. O, bardzo fajnie w sumie. No i jeszcze mi zniszczył tego stronnika, no nic tylko grać. Jeszcze dostanie troszkę dipsa. Może nie jakiś duży, chociaż 12 to już trochę dostał w sumie.
Nieźle sobie radzisz.
Ulepszamy poziom.
Oby tak dalej.
I tak, musimy się na pewno czegoś pozbyć, nawet dwóch rzeczy. I myślę, że zrobimy to w ten sposób. Oni muszą tutaj bajglać. Muszą banglać mi tutaj w jak najlepszy sposób. Kupimy jego, żeby coś tam może zboostował, ale już go sprzedajemy i bierzemy kolejnego Gina. Nie wiem, jakie są jeszcze karty z tych żywiołaków. Jakieś czardzieło. Nie, takie se. Chyba z szóstego, z tego co kojarzę, się nie zmieniły w ogóle te żywiołaki. Tutaj będą jakieś zboostowani piraci. No ale jesteśmy już tak, że nie możemy odpaść w tej turze. On prawdopodobnie odpadnie teraz. Już się z nim i z nim, czyli on teraz się nawala z nim. A oni ze sobą. No liczę, że on odpadnie i że oni sobie zadają tyle damage'a, żebym już wszedł do tej pierwszej czwórki, a przynajmniej, żebym miał większe szanse na tą pierwszą czwórkę. Bo to jest tak naprawdę jedyny cel, który mamy. Na pierwsze miejsce nie liczył, o ile zaraz nie dostaniemy czegoś, co zmieni grę. Tego myślę, żeby się nie pozbyć. Bo niby coś tam bije, ale nie daje, wiadomo, multum rzeczy.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
No jest to chyba do wygrania. Odrobinka szczęścia jesteśmy w stanie to zrobić.
Jakby on w tego dupnął. Nie, dobra. Wygrywamy tutaj. Nawet podostawaliśmy rzeczy trochę. Może to pierwsze miejsce się postaramy, zobaczymy. Na drugą pozycję się wychyliliśmy.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Chcemy jego. Na pewno. Myślę, że on i on wypadną. Weźmiemy tak. Damy wszystkim to życie. Zagramy jego. Teraz on niech wejdzie i on. On dostaje na pewno boosta. Już widzę, że on chyba wypada nam teraz. No bez sensu zagrałem tego spela, mogłem poczekać do końca rundy w sumie.
Dobrze kombinujesz.
No to tak, wypada on.
Jesteś stronnika do tyłu, po złoto do przodu.
Wchodzisz ty. Znowu rolka. I sobie to zrobimy. Zamień go w złotego. Zrobimy go złotego i będzie miał dwa razy wyższe staty. No i w sumie nie wygląda to teraz najgorzej, tak szczerze mówiąc. Bałem się, że oni, w sensie, że moi oponenci będą o wiele bardziej do przodu. A to się okazuje, że jednak nie są aż tak dobrzy, jak myślałem.
Przepraszam za te łupiny walające się po ziemi.
No, tutaj sobie nawet nie wiem, że tego spela dodali.
Straszne niepchlujstwo.
No ale właśnie zamienimy sobie tą lodziarę na szósty. Coś, Boże, szósty. Na trzeci level. Jeszcze, skąd mi się ten szósty wziął? Nie wiem, ale chyba z tego, że 6 poziomów karczmy. Zamienimy sobie jego na trójeczkę. No i on będzie miał wtedy fajne buściki. No i się postaramy coś tu jeszcze wymyśleć. No on już ma fajne. Ja widzę, że zbagowali to, że jak mam życie tutaj mojej postaci, to ono zakrywa teraz opisy kart. Więc postarali się naprawdę. Blizzard w formie.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No i zobaczmy, czy to wygramy. On znowu jakieś te damage zadaje. Że mu boskie tarcze to zabiera. Trochę bez sensu, ale no dobra. I ten zaś stracił boską tarczę, a nie aktywował żadnego tam efektu. No to na pewno wygrywamy i chyba nawet Lethal będzie na typie. No. Nie miał szczęścia chłopak. Nie miał szczęścia. A ci to się trzymają nieźle, że jeszcze nie odpadło.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Że jeszcze nie odpadła część tych ludzi.
Dobra, zagramy tak, że mieli to życie. Drugi raz tak, że mieli to życie. Jeszcze jedna rolka, myślę. Zagramy jego, żeby się dalej boostowali. Temu by się przydało dać jakiś jeszcze atak, żeby zyskiwał. Niby 30 ataku to dużo i prawie 100 życia, ale no bardziej bym go chciał zbliżyć właśnie tym atakiem, bo przetrwać to on przetrwa dużo obrażeń, ale jeszcze musi tak pierdolnąć no raz. Teraz ten Nozdormu pod bestię. Każdy się budował pod te bestie praktycznie, co sobie damage biją. A na większość nich chyba wygraliśmy nawet. Więc nie wiem, czy to jest jakaś fajna synergia. Mi na pewno na tym momencie bardziej podobają te żywiołaki, co tutaj sobie skręciliśmy. Jeszcze ci piraci może nie są źli.
Zdarzyło ci się kiedyś spotkać Ligę Odkrywców? Same równiachy. A jakie noszą gustowne kapelusze?
No tak to na nic jakiegoś wyjątkowego nie gramy. Tym bardziej, że wygrywamy jakieś walki, ja już się spodziewałem, że już 3 rundy temu odpadniemy. Tymczasem mamy streaka 4. Wykierował nam mega ten dżin. Gdyby nie ten dżin, to byśmy już dawno nie żyli. Na szczęście go dostaliśmy.
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
No i ten już ma dość mocną. Musimy go teraz zabić, bo jak go nie zabijemy, to te macki będą takie, że przegramy na niego, myślę. Dobrze, że ma 13 ataku. Właśnie o tym mówię, że jeśli mamy stronnika, który ma tyle życia, to musimy mu po prostu dać jakiś atak, bo jak on nie będzie miał ataku, to będzie gówno robił. No on teraz chyba najgorszą agonię, jaką mógł, wybił cały stół. No i jest na spokojnie elita, wystarczy, że mi jeden stronnik przeżyje.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
No i mamy 1 na 1 z chłopem. O, fajne rzeczy.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Dobra. Tu ma też żywiołaki. To myślę, że weźmiemy to. Pozagrywamy sobie tych stronników. Może jeszcze jakiś żywiołaczek. O, są żywiołaczki.
Myślę, że zrobimy tak. Niego też sprzedamy. I sobie po prostu zagramy, żeby się pobustowało to wszystko. Sobie zamrozimy to i liczę, że dostaniemy kolejną jeszcze sztukę tego ziomeczka. No, ustawimy to atakiem. No i zaraz sprawdzimy, co ma nasz oponent. No muszę cokolwiek wymyślić, że on miał atak, no bo kurde, taki marniutki jest, no. Myślę, że życie super, ale 39 ataku, jak ma 115 życia, no to już tak średnio bym powiedział, no średnio. To by było super złote. Super, jakbyśmy w ogóle dostali ten level w sumie teraz zrobię i kupię tego spela, jak dostaniemy tą szóstkę, która łączy się z dwoma dowolnymi żywiołakami i daje im boską tarczę. Myślę, że to jest coś, co może zmienić nawet losy tej rozgrywki, jak będziemy mieli właśnie ponad 100 ataku z tych dwóch z boską tarczą jeszcze. Ja najpierw musimy przeżyć, chociaż on po 10 bił jakimś słabszym. Zobaczymy, jak teraz te żywiołaki u niego wyglądają. No chłop robi dosłownie to samo co ja, tylko ma jakiegoś murloka. Ajajaj, no oni wygrywają dosłownie jakimiś marnymi statami. Ale chyba wygrywamy i tak mi ukieruje to gierkę. No właśnie. No Litala nawet nie jest to blisko, ale cieszy mnie to, że wygrywamy na ten moment.
Moi stronnicy pokazali, co potrafią.
Dobra, level upik.
No i teraz interes ruszy jak z kopyta.
Rolka. Tak, co by tu sprzedać? On jest słaby. Albo on. Chyba że Gina chcemy, kurde. Myślę, że jego. A on już te staty nie wydaje, ale te staty nie są jakieś zabójcze. Co? Aha, stronika z karczmy, ale gówno. Czy no coś lepszego?
Zawsze powtarzam, że półśrodki są dla leszczy.
Mamy tego. Aha, w taki sposób to działa, Boże. Już nie ogarnąłem, naprawdę.
No i co? No teraz potrzebujemy... Boże. Nie umiem dzisiaj mówić naprawdę. Potrzebujemy teraz wygrać to, kupić jego. Zrobi nam się od razu miejsce na stole. No byleby mi z Gina nie dropnął właśnie on, bo jak on mi dropnie z Gina, to się zdenerwuję, bo ja chcę naprawdę trójkę zrobić tą boską tarczą. Ale myślę, że jak mam szósty level i dwie losowe, to raz żywiołaki mają mi to wejść, to chyba marna szansa, że dostanę akurat niego. No i zobaczymy, moment prawdy.
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Dobra, też jakieś dwa losowe gówienka. On też mi zaatakował słabo. Tutaj powinniśmy chyba wygrać znowu statami, co mamy. No, tym bardziej, że to zginęło. Lethal? No i łatwiutko, no i co, proszę państwa, mamy pierwsze miejsce. Weszli się ładnie w nowy sezon, porobiliśmy jakiś milion achievementów i dostaliśmy 300 ratingu. No, w każdym razie dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć.